Siemano, jesteśmy w Warszawie z tym oto człowiekiem, którego już przedstawiać na moim kanale nie trzeba.
Witamy. Witamy w stolicy.
I dzisiaj mierzymy się w absurdalnych rekordach.
Przecież tak.
To znaczy sprawdzamy rzeczy, których w sumie nikt nie sprawdzał. Czytaj, nie mieliśmy lepszego pomysłu na odcinek, więc to musieliśmy tutaj coś poczarować.
Typowo. Tak jest, dokładnie.
Ale mamy też challenge dla was, a właściwie dla nas. Kto przegra, kto będzie mieć gorszy wynik sumarycznie, dostaje karę i wy wymyślacie karę. Przy następnym dropie spróbujemy ją zrealizować w granicach rozsądku.
Dobra. Oczywiście, ale też tak trochę nierozsądnie.
Wierzymy. Tak, tak, tak. Musicie taki balans idealnie znaleźć.
Żeby to, ale żeby nie było to zjedz śledzia, albo nie wiem, o, zapukaj do drzwi. Tylko to ma być coś takiego, wiesz, coś dla nas.
Okej, do drzwi. Coś dla nas. Napiszcie w komentarzu.
Dokładnie.
A my zabieramy się tymczasem za pierwszą konkurencję.
Pierwszą konkurencją będzie rzucanie talerzem i obracanie i łapanie sto osiemdziesiąt stopni.
A to bardzo prosta sprawa. Podrzucamy sobie talerz na start, rozgrzewka. Zobaczymy, z jakim ciężarem damy radę to wykonać.
A to z jakim ciężarem?
Piątka.
Ja myślałem, że na repy.
No, nie.
O, szczerze było ciężko.
Mamy zaliczone. Dycha.
Uuu, lala.
No, czułem.
No kurwa.
Oj, słuchajcie, no, budujemy napięcie po prostu. Prawa ręka.
Z zepsutym palcem to zrobię. Ah. No, prawa, prawa silna.
Siedzi bestia.
Są karabinki, panie kamerzysto?
Czuję, że to jest mocne.
No co ty?
To jest mocne.
No.
Możecie napisać w komentarzu, ile wy dacie radę zrobić. W sumie prosty challenge do zrobienia.
Każdy powinien sprawdzić raz w życiu. Każdy mężczyzna powinien zakręcić kulą, znaczy talerzem. Chyba niewykonalne, co?
Oho. Ja nie mogę tego zarzucić nawet, nie?
No.
Nie? Teraz ty, ja odpocznę.
Ja nie wiem, nie wiem, czy ja to podniosę w ogóle.
Wyglądało to. Wyglądało to całkiem dobrze.
Oła.
Do czasu. Ty lepiej tak w, ty, w tym przysiadzie nie siedź zbyt dużo, bo wczoraj testowaliśmy maksy w przysiadzie.
Oła. Kurna.
Kanton zaliczył ile? pięćdziesiąt kilo? Na trzynaście powtórzeń.
pięćdziesiąt kilo na trzynaście powtórzeń.
No, mocny wynik.
E, zobaczycie cały odcinek u mnie na kanale pod tytułem Dyskotekowy trening z panem prezesem.
Bierzemy magnezję. Magnezja Cali Athletics. Kod nowy prezes. Kod nowy prezes zostanie utworzony w dniu te wydania tego odcinka i będzie upoważniać również do nowego dropa ubrań.
Jest? Dobra.
Jak widzicie, trzeba zapisać się na listę osób oczekujących, ale mocny spodzień. Przed chwilą pan na siłce tutaj podbił i pytał, skąd ten spodzień mamy.
Dokładnie.
No i zapisał się na listę osób oczekujących, więc
Nie, nie wiem, czemu powiedziałeś, ale mamy też drugi spodzień koloru palmowego.
mamy, oczywiście. Tak, Paloma, Paloma.
Paloma, przepraszam.
Tak się profesjonalnie to nazywa. Więc w opisie mamy listę oczekujących, zapisujemy się, wysyłamy wam es em es a na godzinę przed i radzimy szybko kupować, bo ostatnio się itemy szybko wyprzedały.
Mamy również koszulkę.
Tymczasem próbujemy.
Zaczynamy. Tymczasem. A ja nie nałożyłem tego płynu ustrojowego. Sorry, przepraszam. Zapomniałem, że to nie mój kanał.
Dobra.
Ale ogólnie i tak mocno, że ty to możesz tak... Ale ogólnie piętnaście kilo to jest dużo.
Nie wiem, nie widziałem, nie sprawdzałem. O to chodzi, to ma być absurdalne.
To jak możemy bić rekordy, jeśli nie znamy rekordu?
Ustanawiamy.
Aha.
Ustanawiamy rekord.
A personal best ustanawiamy.
Tak, tak, nasze.
Ustanawiamy personal best w ćwiczeniach, których nigdy nie robiliśmy. <laughs> To jest mocne, nie? O kurwa, jak klej.
Mocno, nie?
O, co jest? Wejdźcie ze strefy rażenia. Ogólnie boję się o tego mojego kciuka. Blisko, blisko. No, jest strasznie blisko.
Widzieliście to? To jest niemożliwe.
Dzień dobry, panie, bo ja bym chciał z dwoma kolegami przyjść na siłownię i nagrywać filmik na YouTubie. No dobrze, dobrze, tylko bądźcie cicho. No przecież nie będziemy rzucać talerzami, ani nie będziemy nie wiadomo co robić. Będziemy sobie normalnie ćwiczyć.
Na spokojnie, nie będziemy nikogo w tle nagrywać.
Nie będziemy nikogo w tle nagrywać i ten.
Nie wiem, jasne.
Próba generalna ogólnie. Mój palec już krwawi, ale to nieważne, wcale mnie nie boli. Ja żartuję. To możemy zawsze na tych odcinkach biadoleję, nie? I zawsze jest minus dziewięć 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 aura. Dobrze, że na siłowni za petel nie można wchodzić.
Podobna sytuacja. Pan chce dołączyć? Proszę.
Na internecie robili, ale
No właśnie my też i robimy pierwszy raz.
piętnaście.
w tamtą stronę.
No.
O!
Piątkę, dyszkę zrobiliśmy, teraz piętnastkę walczymy.
dwadzieścia też nie zrobię.
O! A, co jest?
Siedzi, przekazuje.
Jak to się stało?
Nie musiałbym na dysc, bo czuję, że...
Wyczuć ruch.
O, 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 dobrze, dobrze.
O! O! Ale wyglądało obiecująco tą piętnastką teraz.
Tak. Damy dyszkę, damy dyszkę. Niech będzie zaliczone. No.
No i też chudsze jest, to łatwiej ścisnąć. O, no co?
O, o.
No lewa ciężko.
Ładnie.
Musiałem potrenować. Ale te pięć kilo czuć faktycznie, kurde.
Ale uwiecznione jest. Dwa razy się udało.
O.
O.
Ale ledwo, ledwo nie, piętnaście dam radę na pewno.
Możemy dać magnezji, bo my mamy tutaj takiego lekkiego tego pomocnika.
Nie, za bardzo chaotycznie, jeżeli mam coś powiedzieć.
Za dużo chaosu.
Dużo chaosu, jestem chaosem.
Chaos.
O właśnie.
To płynna, dobra.
Tak.
Weź to podrzuć, człowiek. To ciężko w ogóle podrzucić, się wyślizguje na tym. Nie, piętnaście.
Ciężko. Brawo.
Godzę się z tym wynikiem. Jestem z niego zadowolony.
No ja się ze swoim nie godzę. O! <laughs> Jak łatwiutko.
No. Magnezja.
No,
Magnezja.
Czyli ja przegrałem.
Dzięki.
Dzięki bardzo. Żółwik.
Szacun dla pana.
No, to jest właśnie siła, nie? Chamska. Po prostu.
Siła starego.
Serio. Ty już ją prawie odblokowałeś, ale jeszcze, ale jeszcze nie.
ja to dwudziestkę gdzie masz?
<laughs>
<laughs> Tutaj.
Nie, można sobie skórę zerwać, kurwa, bo to jest strasznie szorstkie, ale cięższe jak... Nie, nie dam rady.
Nie, nie mam piętnastki.
Po dwudziestce to to jest masło.
No kurwa.
No, siedzi. Pan musiał przyjść, jest motywacja.
Stary.
Druga konkurencja, sprawdzamy, jaki ciężar podniesiemy jedną ręką na sztandze. Tu kluczowe jest to, żeby złapać też równo. To jest czterdzieści kilo.
Trzeba zrobić tego.
Taki trochę końcóweczka martwego ciągu, chwyt, równowaga, wszystko.
Bez kitu, ale właśnie to jest ważne.
Git. Dobra, czterdzieści jest.
Dobra.
Dwa.
Trzy sekundy, no. Wow!
Wyjebią nas z tej siłowni, serio.
<laughs> Dawaj, zakładaj. Nie zostało to zaliczone tutaj przez naszych widzów.
Ja sobie poradzę.
Dobrze, Marlenka, tylko żeby nie było, że cię plecki później bolą.
Dobrze, trenerze? Dobrze sobie poradziłam?
Pięknie.
Dzięki. Zauważyli, że ja ogólnie umiem tylko plęcza? Żeby zaprosiła się nie przykłada do żadnego innego elementu, jaki robimy zawsze na odcinkach? To jest niewiarygodne.
Trochę tak jest.
No.
<laughs> Trochę tak jest. Ale dobra.
We wszystkim jestem turbo gównem po prostu, nie? We wszystkim. We wszystkim po kolei.
Ale możesz wymyślić sobie konkurencję też dzisiaj jedną.
A ja nawet plęcza dzisiaj nie mogę.
Mamy. No i dobrze, no na razie mamy remis, więc idzie bardzo dobrze.
No na razie.
Po dziesięć?
Co? No, osiem dych w łapie. Słuchaj to. Pięknie.
Jestem w szoku. Jak obstawiasz? Siądzie? Z lekkością, czy nie?
Z lekkością.
Z lekkością.
Ulala.
No.
O.
Już takie siedem na dziesięć w skali trudności. Trzeba jeszcze wyczuć, gdzie złapać.
Myślę, że miałbym problem z martwym ciągiem tyle kilo zrobić.
O przysiadzie to już nawet nie ma co mówić.
<laughs> Nie, nie, nie wspominam nawet o nim.
Dobrze, że Kuba jeszcze nie wie. Kolejna konkurencja, max na przysiadę.
Czemu ja podnoszę jedną część?
Słuchaj, mam tutaj coś, co może zaradzić. Możesz zmierzyć sobie sztangę.
Dzięki, miarka Cali Athletics.
Tak, nowy drop już. <laughs>
Dobra, sto trzydzieści. Tu. Nie wygląda to jak na połowie, nie?
No panie Kanton.
No i chuj, chwila przerwy.
To ja sobie sprawdzę jeszcze, dodamy pięć kilogramów, albo dziesięć łącznie.
Aż mnie bok cały boli. Jezu, jestem jak stary dziadek jakiś, ty. O co chodzi?
Ciężko, ale jeszcze jest lewa ręka.
Mocno.
Dziewięć dyszek jest trudne. Robisz?
Spróbuję.
Stań się tą sztangą.
Przecież nie mogę się nią stać.
Stań się tą sztangą, stań się tą sztangą. Wiesz, o co chodzi? To jest ten najcenniejszy tip, który możesz dostać.
Mam się stać sztangą teraz.
Stać się sztangą, no. Po prostu chcesz się oderwać od ziemi. Góra. Do przodu trochę.
Jezu, kurwa. To ja?
To był Gimnazjos. <laughs> Zezłościł się, jak zobaczył, co my robimy.
Wkurwiło go to. Dobra, no nic, no kochani, no czasami trzeba po prostu być przegranym i tyle. Jest jeden, jeden, dwa, jeden, tak, jeden, zero, nie ma znaczenia.
dwa jeden. jeden zero, dwa jeden. Czyli następna konkurencja.
Następna konkurencja.
Pompki w stanie na rękach, ale z zamkniętymi oczami. Robiłeś kiedyś?
Nie robiłem. Robiłem presa kiedyś w plęczu, jest przy...
Ciężko.
No.
Po, słyszałem, no to konkurencja kolega mi podsunął. Podobno ciężki jest handstand, zobaczymy.
No.
No i co, trzeba y, zalepić oczy.
Tak, pierwszy pomysł to jest taki, że to... Ej, a, a, gumą, gumą, gumą.
Logotypy Cali Athletics. Ale guma będzie chłopie po włosach ciągnąć.
Dobra, i czekaj teraz.
Teraz tu, tu. Nie, to się chyba nie uda.
No dobra, załóż. Niesamowite wyzwania z zamkniętymi oczami. <laughs> Edycja Caliathletics. Dobra.
Calisthenics.
Uwaga na włosy, może być mocno.
Co robisz, co robisz?
No nie bój się, chcę tu złapać, naciągam i za głowę.
Ej, dojebane, nic, no ja widzę. No ogólnie nic nie widzę.
Jeden. Dwa.
Odsunęliście się?
Jest bardzo bezpieczny.
Ile mam prób?
Pięć. Trzy. Uuu, leci. Cztery. Pięć.
Pamięć mięśniowa, kurwa.
Pięć.
Dobra, ale poprawię to.
Czyli dwie próby.
Ale...
Dwie próby, pięć. Mocne. Czekaj, bo pani y, przepuść ją. No to stoisz na środku, weź się przesuń trochę.
No, a co mam powiedzieć? Gdzie mam iść?
No przeproś ją, bo stoi przed tobą.
Przepraszam.
Dobra, jeszcze, jeszcze. O.
Weź tą gumę, bo mi powisa. Już?
Jest kanton.
Już?
Tak.
Trzymasz mnie?
Trzymam. Wyprowadzam na spacer. Eee, easy. Dziewięć.
Dobra.
Będziesz to bił jeszcze?
Nie.
Koniec.
Koniec. Wypuść mnie.
Jak to czułeś? W ogóle czułeś jakąś różnicę?
No czułem, no na wyczucie, że wiesz, że jeśli czuję, że muszę ci mocniej wcisnąć, to wciskałem.
Okay. Najgorzej chyba sam handstand, nie? Zbalansować. Czy whatever.
Wejdziesz, to zobaczysz, ale jest ogólnie masakra.
Dobra, dawaj. Dobra.
Dobra, już nie mogę. O kurde, ostro. Czujesz to? Z warkoczem. Nie, no nie. Osiem. Dziewięć. Dziesięć.
A, nie zaczęło się to za dobrze.
Specjalnie to zrobiłeś.
Ty, ale dziwnie, nie.
Ale dziesięć.
Pierwsze to w ogóle czułem, że dramat.
To jest w ogóle coś... Zrobił więcej ode mnie, tak? Ja mogę to powtórzyć?
Ale dziwnie.
Zrobię to jeszcze raz, przysięgam.
No, jest pięć prób, będzie to fair, możesz robić. Ja jeszcze zamykałem oczy w ogóle, ale jak zamknąłem oczy, to było też inaczej niż jak yy, otwarłem, już później otwierałem.
Ja... Jak zamykasz oczy, to widzisz pustkę, a jak masz otwarte, to widzisz czarność.
No. Jest lepiej.
Czarność? Takie słowo w ogóle? Czerni, takie jest słowo, czarność, co ja gadam? Ale ogólnie ja myślę, że mam dobre wyczucie takie w przestrzeni, nie?
No jest.
No nie ma.
No.
O.
Trzecia próba. Jacob Canton. Poprzednia próba, niestety kamera się przegrzała, ale było dziesięć powtórzeń, więc mamy remis.
Tak jest. Ale ja nie przyjmuję tego, żeby było dziesięć i zamierzam teraz po prostu roz rozgromić pana prezesa.
Tak, walczymy o... Tu jest potencjał na to, no.
Dobra.
Szybko działa.
Kurwa, do nosa mi wchodzą te.
Raz, dwa, trzy.
O kurwa.
No, czekaj, bo to czwarta próba.
Ulala.
Ja.
Ostatnia?
No.
No nie, no nie, no nie mogę nawet w tym, kurna, zremisować. Przecież to jest moje...
Twój konik.
To jest mój konik.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć.
Nie, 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 nie.
Oj, oj, oj. <laughs> A czekaj, jakby się to zrobiło inaczej.
Dobra, już war, przeszedłem. <laughs> Ty jesteś debil, człowieku. To jest żałosne, że ja przegrałem. Sześć. Dwanaście. Dobra. Mam dla ciebie propozycję, double or nothing.
Double or nothing.
Czyli tak, jak zrobię szesnaście, to wtedy dopiero wygrywam.
I masz ile prób?
Jedną.
Jedną i szesnaście.
Tak.
Dla fabuły. Dla fabuły.
Dobra.
Zróbmy to. To jest pytanie, co jak nie?
To się nic nie zmienia.
Mało honorowo, panie Kanton. Wczoraj to o pół kebaba walczył.
<laughs> I pięćdziesiąt złotych.
I pięćdziesiąt złotych, jak przegra.
Dobra, już war, przeszedłem. Nic mnie nie powstrzyma teraz. Gdzie one są? Halo?
No, wiesz.
No kurwa.
Jak do Maltiza są ustawione. O, widzisz?
No, okej.
dwanaście. O nie!
Nie! Dobra.
Zapowiadało się pięknie, ale niestety.
Ale już było fajnie na początku, nie?
Bardzo fajnie było, no. Czas na następną konkurencję.
Teraz będziemy robić szerokie pull-upy. Kto zrobi szerszy pull-up, ten yy, wygrywa.
I to już wygra chyba całość naszego wyzwania.
Niestety.
osiemdziesiąt centymetrów. Tutaj mamy odmierzone, mamy tutaj przyklejone tejpy, wy z tej strony nie widzicie, ale tutaj widać fragment. osiemdziesiąt, później mamy sto, sto dziesięć, sto trzydzieści. Zaczynaj.
sto trzydzieści to tak optymistycznie rozstawiliśmy.
Tak, bardzo. I od tego punktu mierzymy, więc jest trudniej. Nie od środka, tylko tutaj.
Dobra, gdzie paluchy, tak? Siedzi, bam. Szybko możemy zakończyć tę konkurencję. Siedzi, bam.
Tutaj trzeba war, jeszcze szerzej. O. No ta prawa dłoń tak. No, w połowie. Jeszcze raz, jak musimy weryfikować dokładnie, to jest.
Oh, Jezu, moje plery.
Dobra, weryfikuj.
Pnęła się lewa. Muszę trochę bardziej, no. Git.
Jak jest tak, że tu jest na styk, a tam jest zapas, to zaliczamy.
No, no tak, tak, okej, okej.
Czyli sto, sto dziesięć.
Tu? No to tu już chyba fizycznie nie dosięgnę. Dobra, chyba trzeba boksa, nie? Już wystarczą paralletki z Caliathletics. Z kodem Kanton minus pięć procent.
Kolejne zastosowanie.
I tu.
Jeszcze szerzej. No, o. Dobra, git.
Ciężkie.
Zaliczymy.
Już najszerszy się tak dziwnie wygina.
Tak nieprzyjemnie się ta łopatka rotuje, tam ona znika.
No, serio. No, już bardzo nieprzyjemnie.
Jeszcze lekko.
Co dalej?
Dalej mamy, widać to? A tak, średnio.
No tu.
Yy, dalej mamy sto trzydzieści, no.
sto trzydzieści.
Może sto dwadzieścia jeszcze. Dobra, sto trzydzieści robimy. Czekaj, ja to przekleję, żeby było widoczne.
Dobra, ale tu już...
Jeden. Czekaj, jeszcze tego.
Niestety, panie Darku, fizycznie nie jestem w stanie się tam znaleźć.
Oj, oj.
Choćbym bardzo chciał.
W palcach, no.
Tak? Ale zsuwają mi się ręce jak ten.
No, zsuwa się. Magnezja.
Dobra.
Sprawdźmy to, zobaczymy, czy to jest realne w ogóle, bo faktycznie sam zwis może być ciężki. O gościu.
O kurwa, to jest.
Słyszałeś?
To jest mój bark, tak?
Nie powtarzajcie tego challenge'u akurat. Niezbyt jest zdrowy, ale tutaj taki zawodowiec, który przeszedł przez wszystkie możliwe kontuzje.
Zakładam. No. Już nic mu nie zaszkodzi.
Myślę, że może. Teraz też widzicie, róbcie nam war.
O kurwa.
Możecie pisać, czy zaliczone, czy nie. Krawędzie. Oj, majster, następny.
No, no nie dosięgam.
No, no, no.
Poczekaj. Poczekaj.
Mocny, mocny chwyt.
Nie mogę w ogóle się wspiąć na to.
No powiem tak, nie widzę tego, nie widzę, ale może się zaskoczę. Myślę, że połówka, taka sto dwadzieścia.
Nie wierzę, że ty tak zrobiłeś. To jest realne.
Okej, okej, okej.
Ah, ale moje bary.
To było tak tu. sto dwadzieścia bym zaliczył, sto trzydzieści nie było, ale było na pewno szerzej niż to. Teraz ja spróbuję i war, proszę.
Oh, no. No, teraz zdecydowanie. Teraz jak to zrobisz, to tak. Ja.
Zaliczamy?
No, zaliczył chyba, nie? Tu?
No i ta szerzej trochę.
Mogę szerzej, no nie mogę. Może trzeba wyższy boks.
No.
Pareczki płoną. Ciężkie. O, teraz masz nieoszukane. Teraz masz więcej.
Teraz więcej.
No.
I kciuk tu trzymam.
No tak, teraz masz dużo więcej niż ja.
Czyli robimy teraz do kciuka. Gdzie jest kciuk?
No. Już ci spadł prawy kciuk.
Co?
Prawy kciuk masz poza już. Może po prostu nie mamy tak długich rąk, może też na, trzeba wziąć to pod uwagę. Czasami nie jest to po prostu wykonalne. No jakbyś tak zrobił, to by było mocno. M- mocno.
O, ból! Jak zwykle. Musicie zostawić lajka za ten ból.
I ten, podbicie, podbicie też.
A, teraz podbicia są.
Zostawcie podbicie.
I jeszcze to, przypominamy szybko.
Z kodem Kanton.
Nowy dropik, spodnie, koszuleczka, łącznie piętnaście itemów, lista osób oczekujących. Jeżeli chcecie wspierać taką działalność jak Cali Athletics, to zapraszamy.
Dokładnie tak. Ja wspieram. Zobaczcie, jak mi fajnie idzie, <laughs> jak skończyłem.
Dobra.
Zakończyliśmy nasze rekordy, już wiemy, z czym możemy walczyć w przyszłości.
Tak jest, już wiemy, kto przegrał.
Poszło nam, poszło nam nie wiem jak, napiszcie w komentarzu. My przypominamy o dropie oczywiście. Takie koszuleczki, takie spodnie, takie bluzy, piętnaście innych itemów znajdziecie w bio. I co? I kara.
Dokładnie. Yy, również wysyłajcie swoje szerokie pull-upy. Wysyłajcie, z, z miareczką wysyłajcie swojego i ocenimy.
Oznaczajcie nas. Oznaczajcie, oznaczajcie.
I oznaczajcie.
Dobra.
Yy, no i co? No i kara. Czekam na was i na drop zrobimy kolejnego vloga, w którym będę robił karę.
Liczymy na wasze kreatywne głowy. Lecimy.
Dziękujemy.